Drodzy Państwo, dzisiaj jest niesamowity dzień dla społeczności Kędzierzyna-Koźla, bo otóż dzisiaj dzięki trójstronnemu porozumieniu między panią prezydent, panią Sabiną Nowosielską, dzięki porozumieniu ze Związkiem Międzygminnym Czysty Region i mojej skromnej osobie, przedstawiciela firmy MK, w Kędzierzynie-Koźlu zadziała się magia. Dzisiaj dzięki naszemu porozumieniu w Kędzierzynie-Koźlu został rozpoczęty projekt Olejomaty. Projekt Olejomaty dedykowany jest do gospodarstw domowych, bo już za chwilę w gospodarstwach domowych w społeczności Kędzierzyna-Koźla znajdzie się ta magiczna butelka, do której gospodynie, gospodarze będą mogli zlewać zużyty olej kuchenny. Hasłem programu jest nie olewaj, zlewaj. Nawet mała kropla może uratować wielki świat, a dotychczas te niestety krople zużytego oleju spożywczego były zmorą. Były zmorą systemów miejskiej kanalizacji, kanalizacji domowej, a od dzisiaj mogą przyczynić się do właśnie ratowania ziemi, a jednocześnie zwiększyć poziom
Recyklingu i odzysku, tak, który jest dużym wyzwaniem. Corocznie coraz wyższe poziomy samorządy muszą uzyskiwać. W przyszłym roku to jest minimum 55%, a właśnie każda kropla tego oleju oddanego, zaraportowanego do nas będzie wpływać na ten poziom, czyli go zwiększać.
Więc już od dzisiaj tak naprawdę zachęcamy wszystkich do zbierania zużytego oleju kuchennego i śledzenia naszych ruchów na mediach społecznościowych i oczywiście program gratyfikacji, jaki będzie przewidziany za zbiórkę tego oleju, on się rodzi. Na pewno będą sadzonki drzewka, ale będą też inne niespodzianki, które wkrótce będziemy mogli również przedstawić. Drodzy Państwo, bo projekt Olejomaty to nie tylko urządzenia. Projekt Olejomaty opiera się w głównej mierze na tej specjalistycznej butelce. I muszę Państwu powiedzieć, że łatwiej było zaprojektować samo urządzenie, niż zaprojektować i wyprodukować butelkę, bo produkcja butelki to tak, przede wszystkim musi być ona butelką wielorazowego użytku. Musi ona spełniać określone wymogi. Przede wszystkim wymogi bezpieczeństwa. Musi być odporna na temperaturę. A nade wszystko musi być czymś, co będzie estetyczne, co każda gospodyni będzie chciała postawić we własnej kuchni, więc zarówno kolorystyka, jak i funkcjonalność butelki, ergonomia, jest wszystko przemyślane po to, aby każdemu z nas chciało się zaangażować w ten projekt, aby ta butelka traktowana była niczym ozdoba blatu kuchennego, bo sukces tego projektu Olejomaty zaczyna się w każdej kuchni, na blacie kuchennym. A więc serdecznie zapraszam, nie olewajmy, zlewajmy do tych magicznych, zielonych butelek z żółtym wieczkiem. Każda kropla się liczy, drodzy Państwo.